Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zaproszeni goście, pozwólcie, że kilka słów. Otóż w miesiącu grudniu z inicjatywy pana Zdzisława Dąbrowskiego nasza fundacja zorganizowała dwa koncerty, jeden w Liceum Malborskim, drugi w Ołówku w Nowym Stawie. Te koncerty nie mogłyby się zrealizować przez naszą fundację, gdyby nie pomoc naszych przyjaciół, wolontariuszy, tu obecna pani Maria Seibert, czy też pani dyrektor Hanna Lalak i oczywiście Ośrodek Kultury w Malborku. Z drugiej strony, jeśli chodzi o Nowy Staw, to też dziś nieobecny, ale radny powiatowy Krzysztof Osiejewski z swoimi pracownikami w Ołówku w Nowym Stawie. Całe przedsięwzięcie było pod patronatem pana starosty, czyli tutaj też żeśmy się włączyli jako powiat. Na koncert zaprosiliśmy panią Eleonorę Wojnar, to jest polska pieśniarka, piosenkarka, tak to się mówi, mieszkająca w Szwajcarii, prywatnie córka Emilii Krakowskiej, znaną Państwu z takiej chyba największej roli jej życia, to jako Jagnę w Chłopach. Te koncerty dedykowane były jakby z jednej strony fundacji, nowo powstałej fundacji w Malborku Hospicjum i drugi dla naszej podopiecznej Bianki Sosińskiej, która już jest po operacji, trudnej operacji w Łodzi, której przeszczepiono część kości z nogi do pięty. Dziecko to wymaga teraz rehabilitacji. Środki, które żeśmy wspólnie zebrali, tu mógłbym wymieniać jeszcze wiele, wiele osób wspaniałych, którzy nam pomogli. Z tych środków, które żeśmy zebrali dla hospicjum, chciałem dzisiaj przekazać oficjalnie przenośny aparat USG w komplecie z iPadem, który akurat do tego jest dostosowany. Natomiast jednocześnie zabezpieczamy dodatkowo też ze środków fundacji dla Bianki pełną rehabilitację w roku 2026 i mam nadzieję, że będziemy mogli się pochwalić Państwu na koniec tego roku, jak ta Bianka <clears throat> będzie mogła samodzielnie już chodzić. Także, a tak na koniec jeszcze chciałem Państwu powiedzieć, że 14 lutego organizujemy po raz 24 bal Nadziei w Nowym Stawie. Jest już co prawda 200 ponad osób zapisanych, ale jeszcze parę miejsc wolnych, więc zapraszam <laughs> chętnych. I też oczywiście korzystamy z naszych przyjaciół, z którymi współpracujemy w dwie strony, czyli jak zwykle Majka i też pani Aneta, dzisiaj kiedyś Ciok, teraz już inaczej się nazywa, nie jak się pamiętam. Mówię, a no właśnie, także serdecznie Państwa zapraszam, ale jest też z nami i radna, i taka działaczka społeczna, której dużo w tym Malborku widać, i jednocześnie prezes i inicjator, która otworzyła tą fundację, której uznaliśmy, że powinniśmy tej fundacji na tym starcie pomagać, bo ona już pomaga nam i naszym rodzinom. Zapraszam Cię bardzo. Że dobrze służymy waszym podopiecznym. Dziękuję bardzo.
Ja kilka słów, jeżeli mogę. Bardzo dziękujemy za sprzęt. Odbieram ten sprzęt od Fundacji Nadzieja jako fundator Hospicjum Malborskiego, ale jest ze mną także na co dzień prezes zarządu szpitala naszego, natomiast pan Paweł Chodyniak pełni także rolę przewodniczącego Rady Hospicjum, więc także jest bardzo mocno zaangażowany. Dlaczego zależało nam na tym, żeby ten sprzęt odebrać w takim miejscu i tak uroczyście? Raz, że jest on bardzo ważny i będzie mógł służyć naszym pacjentom, ale to jest także okazja, której do tej pory nie miałam, żeby bardzo podziękować wszystkim Państwu, całej Radzie Powiatu, zarządowi i chyba osobiście myślę, że panu staroście za ogromne wsparcie od początku pomysłu, który powstał, by fundacja powstała. Jeszcze rok temu byliśmy w fazie tak naprawdę planowania i pomysłów. W lutym, 19 lutego 2025 roku zarejestrowaliśmy fundację i chyba jeszcze nawet nie marzyliśmy w tamtym momencie, że już w maju będziemy przyjmowali pierwszych pacjentów, bo to jest pomoc, która realnie się wydarza. Nie mamy jeszcze narodowego kontraktu z Narodowego Funduszu, ale między innymi także tutaj i cały zarząd i pan starosta też pomagają nam w tych rozmowach z Narodowym Funduszem. Wsparcie, które otrzymaliśmy, to też między innymi jest siedziba fundacji, którą otrzymaliśmy także w administracyjnym budynku szpitala, na który wszyscy Państwo wyraziliście zgodę. Więc to była kolejna pomoc. Także pomoc pana starosty i powiatu w realizacji i w finansowaniu tego koncertu, dzięki któremu też ten sprzęt został zakupiony.
Więc to wsparcie jest i bardzo za nie dziękuję, bo ono jest niezbędne. I oprócz oczywiście tej ciężkiej pracy lekarzy i pielęgniarek, która jest wykonywana codziennie i ogromne grono tutaj dzisiaj medyczne, które może to potwierdzić i oczywiście w takiej organizacji jest to najważniejsze, to ta część administracyjna, organizacyjna też jest bardzo ważna, ona się odbywa właśnie przy waszym wsparciu, więc raz jeszcze ogromne słowa podziękowania. I traktuję też ten moment jako okazję do tego, żeby poinformować tych, którzy jeszcze nie wiedzą o tym, że fundacja działa i zaopiekowuje pacjentów. Działamy na terenie całego powiatu malborskiego i faktycznie dzieje się to, że większość naszych pacjentów jest spoza Malborka. Jednorazowo, pomimo tego, że nie mamy kontraktu z NFZ-em, udaje nam się zaopiekować nawet do 5 pacjentów. Więc od maja tamtego roku do teraz to już jest około 20 osób, która odeszła spokojnie i bez bólu i została zaopiekowana. To jest konkretna pomoc, która się wydarza, a Państwo macie w tym ogromny udział. Bardzo dziękuję.